Cześć wszystkim, z tej strony Adik, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się tym cudeńkiem, tym zestawem. No jest to zestaw oczywiście przedpremierowy. Jeszcze na chwilę obecną, tak? Wychodzi pierwszego sierpnia, jak to nagrywam, jest dwudziesty siódmy. Więc e, ogólnie zestawik jest dosyć mały. Jest to pojedynek na Mandalorze. Jest to no, jeden z tych serii pojedynków, tak? Mamy Ahsokę, mamy Maula. Maul ma fajny strój, Ahsoka jest identyczna jak była w e, A A T, więc to jest e, w ten sposób ogarnięte. Oczywiście mamy małą, małą salę tronową, mamy tą taką jakby skrzynkę, w której Maul był, był zamknięty w Wojnach Klonów. Więc no, co tu dużo gadać, chyba przejdziemy po prostu do otwierania i przejrzenia zawartości, co my tu w zasadzie mamy. Okej, pudełko na bok. Więc e, mamy naklejki. Naklejek jest trochę. Nie jest jakoś mega dużo, no ale jak na taki mały zestaw, no to całkiem sporo jednak. Jako że nie przepadam za naklejkami, no to no cóż, to, to nie jest super. Jesteśmy instrukcje, no strasznie malutka. To jest ten najmniejszy chyba format obecnie. Fajnie zrobiona, ona jest sklejona, nie jest zszyta, więc to się nie rozsypie przynajmniej. No ale formacik bardzo malutki. I dostajemy dwa worki. Tutaj jest taki duży worek, w którym są te większe elementy i to wszystko. Tutaj natomiast mamy te mniejsze. W ogóle jest jakiś blaster, on pewnie będzie ukryty gdzieś w konstrukcji. Nie wiem do końca. W każdym razie to, ty, to tyle z takiego wstępnego, z takich wstępnych oględzin. Ja teraz nagram speed build, który będzie osobnym filmem na kanale. I teraz widzimy się już w recenzji, jak ja to złożę. A więc już jestem po składaniu. W tym zestawie, no tak jak już widzieliście, mamy dwie figurki, mamy takie dwie konstrukcje i mamy trochę zapasówek, instrukcja wiadomo. Zapasówek nie ma dużo ciekawego, z jakieś tam standardowe części, plus na przykład mamy rękojeść miecza i to, to do Maula. Fajnie, że to dają, bo to jest gumowe i to się może popsuć. Ale no, na bok jakby zapasówki nie są potrzebne teraz. Więc zacznijmy od figurek. Mamy Maula, który wygląda bardzo fajnie. Bardzo mi się podoba ten nadruk na nogach. Jest mega fajnie zrobiony, że tutaj mamy takie na stopach, tutaj mamy element opancerzenia na kolanach. W sensie ogólnie wiemy, że to jest w domyśle ta jego jakby te, te kończyny metalowe. Ale wygląda to naprawdę, naprawdę fajnie. Oczywiście podwójny miecz, standardowo jak to do Maula. Mamy buźkę, która no w sumie chyba taka sama jak na przykład było w Microfighterze. No i mamy ten e, taki jego e, torsik z odsłoniętą klatką piersiową. Fajnie to wygląda.
Z tyłu? Z tyłu mamy tylko kawałek szaty. W sumie nie ma nic specjalnego. U Ahsoki, Ahsoka jest identyczna jak w A A T. Mamy fajną szatę tą mandaloriańską, dwa niebieskie miecze. E, Ahsoka ma dwie twarze, ale to, to gumowe się ciężko ściąga, więc ciężko mi pokazać. W każdym razie, no w sumie tu macie na pudełku. Taki jest jeszcze wkurzony wyraz twarzy i drugi jest taki uśmiechnięty, jak to ma zamontowany. Więc tak to wygląda. E, no tak jak mówię, ta gumowe e, na głowie się ciężko ściąga, żeby głowa z tym, razem z tym nie wychodziła, więc nie będę tego pokazywał. Co dalej? Mm, dalej mamy tron. Tron, który jest zrobiony... O właśnie, widzieliście jedną funkcję, czyli jakby do tyłu się przewraca mm, do tyłu się przewraca to szkło e, przy przechyleniu. To oczywiście nawiązuje do tej sceny, gdzie Ahsoka wywaliła Maula przez to okno. E, ale ogólnie fajnie jest pomysłowo zrobiony ten witraż w formie naklejki. Udało mi się to prosto nakleić, więc jest fajnie. Tutaj mi się trochę nie udało, to mi trochę zaszło na bok, ale nieważne. W każdym razie tron też jest bardzo ładnie zrobiony i bardzo fajnie wymyślony. Faktycznie odwzorowuje to, co jest w filmie. Mamy jeszcze w tronie taką ukrytą opcję, czyli tutaj mamy po prostu pistolet i to jest tak wczepione. Jest to spoko. Podstawa no, wygląda w ten sposób. Tutaj mamy podbudowanie takie ala schodki. Ścianka jest fajnie wykończona, te kwiatki mi się podobają. Z tyłu w sumie nic specjalnego. To tyle. Dalej mamy tam klatkę, w której został zamknięty Maul. Oczywiście Maul tutaj wchodzi i się mieści perfekcyjnie. Zdejmujemy, wiadomo, miecz, no bo do celi się nie wchodzi z mieczem. Więc cyk, zamykamy i jest. I tutaj ma nawet oczy widać mu przez tą, przez tą kratkę, więc jest to fajne. No, więc tutaj mamy odwzorowanie tego, co było w serialu. Oczywiście tutaj mamy taki bardzo ładny to witraż chyba też? W sumie nie wiem, jak to nazwać do końca. W każdym razie taki mandaloriański. Tutaj mamy jeszcze to takie jakby klikadło, żeby go wpuścić albo wypuścić z środka. Ogólnie konstrukcja jest stosunkowo prosta, no po prostu taka cegiełka, nie? Tak jak to jest zbudowane do końca. Tutaj mamy to osadzone na przeźroczystej szybce, na której jest naklejka. Więc to jest taka konstrukcja, tak to wygląda. Jeszcze słowo co do instrukcji. Instrukcja jest malutka, no oczywiście ma wszystko. Z tyłu mamy zestawy, które są. W sensie zestawy, tu mamy zestawy, tu mamy figurki. Reklamy Lego Star Wars Skywalker Saga. No i oczywiście spis części. Więc to tyle. Naklejek tam łącznie było pięć, więc to też nie jest jakoś turbo dużo. Więc chociaż tyle, no nie trzeba było kleić wszystkiego. To nie jest Lego to tam Speed Champions, to się chyba tak nazywa, że tam tego jest w cholerę. No, w każdym razie, czekajcie, jeszcze do ostatniego kadru wyjmę Maula z tego, <laughs> żeby ten, żeby nie leżał. A go na tronie posadzę, bo czemu nie?
Cyk. Dobra. Więc to by było na tyle w tej recenzji. Szybka recenzja, ponieważ nie jest to zestaw duży. Eee, czy się opłaca? Myślę, że nie za cenę katalogową, ale ogólnie się opłaca. Naprawdę. W sensie dostajemy fajne figurki, dostajemy całkiem fajny fragment jakby terenu, który też nie ma jakichś mega problemów, żeby to, żeby to wczepić po prostu, nie wiem, do jakiejś makiety czy do czegoś. Da się to wszystko bardzo fajnie domurować. Dodatkowo dostajemy tą skrzyneczkę, skrzyneczkę na Maula, więc to też jest fajne. Zawsze się to jakoś przyda. A dla jak ja jestem fanem Mandalorian, fanem ogólnie Mandalory i tak dalej, no to ten klimacik jest dla mnie po prostu genialny, więc to na tyle. Dziękuję wam za oglądanie, zachęcam do subskrypcji kanału, zachęcam do wpadnięcia na Instagrama, którego macie w opisie. No i do usłyszenia w następnych filmach. Także cześć!